Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale. A dzisiaj taka ciekawostka. Oglądam ostatnio i czytam sobie tutaj na forach i na internecie znachodzę różne ciekawostki o różnego rodzaju schematach tradingu i o tradingu i w ogóle o, jak wiecie, lubię biografię, więc o ludziach z tradingu. I oczywiście prawdopodobnie większość zna tradera z Japonii, który nazywał się lub nazywa się BNF i jego historię, ale również drugim ciekawą legendą tradingu, również japońską, jest CIS, CIS. I to jest właściwie niesamowita historia i nie będę dzisiaj mówił całej historii tutaj, ani nie będę przedstawiał, bo nie ma najmniejszego sensu. Każdy może sobie sam pooglądać i lub też poczytać, jeżeli chodzi o tą osobę i w ogóle o co chodzi i w jaki sposób to wszystko się przedstawia. W ogóle ciekawostka, tylko napowiem, że wcale tutaj żaden matematyczny geniusz, żaden niesamowicie wykształcony człowiek, ani nic w tym stylu. Po prostu zdrowy rozsądek i bardzo chłodne podejście do rynku. Tutaj ten jego słynny trade na 33 miliony, jeden trade 33 miliony. Oczywiście nasze lata, nasze czasy, nic też, wiecie, 100 lat do tyłu, tak jak mówię często o Jesse Livermore. Ale co ciekawe, ciekawe jest to, że tak właściwie sobie tutaj to przeglądam cały czas i tutaj właściwie mamy fragment, kiedy BNF i CIS mają ze sobą tutaj konwersację. Aż dochodzę do pewnego momentu i to jest chyba ten moment i posłuchajcie tutaj fragment. CIS zaczyna tradować emerging trends, czyli trendy, pojawiające się trendy i takie układy, patterns, jeżeli chodzi o to, co widzi na wykresach. <laughs> I tutaj jest niesamowite. CIS zaczyna tradować tik-taka. Typowego tik-taka. 525. Jak wiecie, mój tik-tak to jest 10.30, CIS tutaj używał 5.25. Dosłownie EMA cross. 5.25.
Po prostu w taki sposób, jak to zauważyłem i to sobie <laughs> zauważyłem i teraz oglądam to, to mi się zaczęło, że tak powiem, chcieć jakby śmiać, ponieważ kiedy tak naprawdę zauważcie to, i to jest jego początek tradingu i właściwie to jest jego dobry początek tradingu, kiedy zaczyna ze swoich tam 30 tysięcy robić pierwsze 3 miliony, a używając najprostszych schematów, jakie można właściwie sobie wyznaczyć, jeżeli chodzi o trading. Każda strategia, również ta, wymaga takiego dokładniejszego fine tuning, jak to mówi się z angielskiego, czyli takiego dopieszczenia, to o czym mniej więcej wspomniałem również wczoraj w odcinku, ale ta podstawa, ten fundament, który tutaj został używany, to jest dosłownie to, o czym cały czas mówię o naszym tradingu, a więc najzwyczajniejszy w świecie TIK TAK, czyli ema cross 10.30, to co cały czas Wam pokazuję i to, na czym opieram właściwie swój taki fundament do podejmowania decyzji. Ramy czasowe 1, 4 i 1 godzina, 4 godziny i 1 dzień. I do tego wszystkiego MACD w zwyczajnych, standardowych ułożeniach, czyli 12, 26, 9. Jedyne co robię, to sobie zmieniam kolory tutaj linii po to, aby mieć bardziej obrazowo to przedstawione, co i w jaki sposób ten trend się właściwie kształtuje w danym momencie. I patrząc na to, w jaki sposób to się kształtuje i w jaki sposób to się rozgrywa, używając tych podstawowych narzędzi, które są dostępne właściwie dla każdego, można naprawdę, i tak jak napisałem wczoraj na Twitterze, można naprawdę tutaj wychodzić z tego rynku z zyskiem. I <laughs> najciekawsze to jest to, że kiedy tak obserwując te legendy tradingu Jesse'ego Livermore, kiedyś mówiłem, że Jesse Livermore, jeżeli w jego czasach, 100 lat temu, kiedy on tradował, jeżeli miałby te narzędzia, które my w tej chwili mamy, to prawdopodobnie używałby tych narzędzi, ponieważ w głowie robił sobie dosłownie to samo, czyli jak tam w książce opisuję to, jak Jesse przyglądał się taśmie, czyli inaczej mówiąc, przyglądał się nadchodzącym numerom, cyfrom z rynku, z giełdy i tym notowaniom i na podstawie tego próbował określić trend. Tak teraz, kiedy patrzymy na wszystkie nasze indykatory, a te najprostsze, które mamy właściwie dostępne, to jest właściwie to, co widzimy, czyli ten ema cross i macd. I dosłownie wrzucając je, i tutaj na Bybicie ja Wam pokazywałem już mnóstwo razy, jak to dodać, a więc mamy Bybit, idziemy tutaj po prostu do indykatorów i wpisujemy tutaj, albo wpisujemy MACD, i zwyczajnie mamy ten MACD, albo wpisujemy ema cross i wpisujemy ema cross i mamy te właśnie indykatory, co widzicie u mnie na wykresie, a następnie tutaj w ustawieniach zmieniamy sobie ustawienia na krótki czas zielony, długi czas czerwony. Ja tutaj krzyżyki sobie na biało zaznaczyłem i tyle. I jeżeli już, to 10:30. Jeżeli byśmy mieli ustawienia właściwie sysa, to by było 5,25. On używał 5,25, to zobaczmy, jakby to wyglądało teraz. 5,25 tak by wyglądało. To jest dosłownie niuans, malutka zmiana, ale mniej więcej tak by to wyglądało w tej chwili. Na godzinówce byśmy widzieli, że jesteśmy pod czerwoną kreską, trend tutaj zawija się w dół i krótkoterminowo mamy taką jakby małą potencjał małej korekty. Patrząc na jednodniowy wykres, możemy sobie w tym momencie, że tak powiem, wyznaczyć to, gdzie ta korekta może, krótkoterminowa korekta może wylądować, a więc, że może ona wylądować w okolicach 29 400 lub nawet sięgnąć do 28 tysięcy i to ciągle będzie taka w miarę krótkoterminowa. Gdybyśmy zjechali poniżej czerwonej, to znaczy, że wtedy mamy dłuższą korektę i możemy troszkę zawrócić z trendem w dół. Więc to jest jeden dzień, to jest 4 godziny. W międzyczasie również mamy, to jest jedna godzina, w międzyczasie mamy również 4 godziny i tutaj 4 godziny również, gdybyśmy tak zobaczyli, co się dzieje na, jak wygląda właściwie to na 4-godzinówce, to wygląda to w ten sposób, a więc wskoczyliśmy pod zielony i znowu możemy tutaj wskoczyć 29, jakieś 200, 300, na dniówce tam mówiłem 400 i ciągle będziemy mogli odbić do góry, chyba że i znowu. A więc ten indykator, taki najprostszy indykator, jaki mamy dostępny dosłownie tutaj na Bybicie, czyli ten ema cross, czyli mój taki przeze mnie nazywany TikTak, Tick to znaczy przecięcie na MACD, TAK to jest potwierdzenie na EMA crossie. To jest coś takiego, co właściwie na samym początku swojego tradingu, gdzie właściwie wystartował z kwotą tutaj chyba 30 tysięcy dolarów i tradował to do ponad 3 milionów, używając tych indykatorów. Zobaczcie jeszcze raz. I tu jest właśnie, tutaj to jest właśnie to potwierdzenie, a więc wyjechał z 30 tysięcy, dojechał do 100 tysięcy na tej najprostszej metodzie, następnie w miarę doświadczenia i tego, bo to są jego początki, w miarę doświadczenia nagle zaczyna łapać takie jakby różnego rodzaju własne jakby poznaje rynek własnymi oczami i zauważa, że dodatkowe elementy wchodzą w grę przy podejmowaniu decyzji i dokłada to wszystko do tej najprostszej strategii, z jaką startował, i wtedy zaczyna się. Okej, nie będę tutaj dłużej to wam puszczał, ale niesamowita historia i właściwie bardzo pokrywa się z tym, o czym <laughs> mówię od już dłuższego czasu i kiedy im dłużej, im dłużej tak właściwie sobie śledzę, w jaki sposób zyskowni traderzy dochodzili do pewnych momentów swojej kariery, jeżeli w ogóle można nazwać to karierą, i do swoich pieniędzy, to właściwie zaczęło się wszystko od tych fundamentów, które były budowane na czymś, co było wizualne, co było namacalne, co było do opanowania, zanim jeszcze poznało się inne tajniki tradingu, ponieważ każdy początkujący trader, kiedy zaczynamy tradować, musimy zacząć od czegoś i największym problemem początkujących traderów jest to, że zaczynają od próby poznania tajników tradingu, zanim jeszcze znają fundamenty tradingu. To tak jakbyśmy się uczyli driftować, zanim jeszcze zaczęliśmy, zanim jeszcze umiemy zmieniać biegi w samochodzie, a już chcemy drifting uprawiać. Więc i ręczny hamulec podczas jazdy zarzucać. To jest coś, co większość, gdzie większość właściwie, na czym większość się wywraca, jeżeli chodzi o trading. A więc te podstawy, ten fundament, zanim zaczniemy uprawiać całe inne kombinacje, jeżeli chodzi o trading. Więc znowu BNF był jednym z takich traderów tych japońskich, o którym lubiałem sobie poczytać i posłuchać. Cis jest takim drugim, którym lubię sobie posłuchać i poczytać. I nagle w jednym z takich materiałów jakby odnachodzę kopię czegoś, do czego sam właściwie, co sam odkryłem, a ktoś odkrył to przede mną, czyli tak jakby potwierdzenie tego, że idę dobrym tropem. Szkoda tylko, że zajmowało mi to tyle czasu i szkoda tylko, że straciłem w międzyczasie również tyle pozycji. Gdybym tylko od razu zaczął od tego, miałbym na pewno dużo łatwiej i zupełnie w innym miejscu może bym nawet w tym momencie był, gdyby te środki, które poszły na naukę, zostały na koncie, nie udowadniając sobie, że coś w taki, a nie inny sposób działa. Między innymi dlatego dzielę się z wami takimi moimi przemyśleniami i tym wszystkim, co widzę tutaj właściwie u siebie, na swoim koncie i na swoim doświadczeniu, jeżeli chodzi o trading. I jeżeli widzę, że z czymś się nie zgadzam lub coś jest zbyt zaawansowane lub tylko wyrwany kontekst zaawansowanej rozkminki na temat tradingu, a ktoś nie rozumie nawet dlaczego i podąża w tym kierunku, może zwyczajnie wywrócić swoje konto, czyli po prostu się wyzerować. Pierwsza rzecz na podjęciu zbyt dużego ryzyka, czyli zbyt dużej dźwigni tutaj, jeżeli chodzi o trading, a druga rzecz na po prostu podejmowaniu decyzji wejścia czy wyjścia w pozycję czysto na czuja, jak ja to mówię, lub na zwyczajnej analizie typu poszło w górę, musi spaść, poszło, spadło, więc musi iść w górę, co najzwyczajniej w świecie nie działa. A więc te dodatkowe elementy potężnie, potężnie zmieniają całą sytuację, jeżeli chodzi o konto. I teraz ten cały element tego, gdzie właściwie trzymamy, zwiększamy pozycję i trzymamy pozycję dłużej na tych zyskownych pozycjach, a właściwie redukujemy ryzyko poprzez ucinanie jakichkolwiek niekorzystnych dla nas wejść w pozycję. Między innymi mówię tutaj o stop lossie na zielono, czy o tym dodawaniu do pozycji, kiedy pozycja idzie w dobrą stronę, a stop loss na zielono zabezpiecza pozycję. To są te elementy dodatkowe, gdzie właściwie możemy przejść od tradingu do właściwie do rozgrywki dosłownie czystymi numerami, gdzie właściwie kwoty w tym momencie przestają mieć znaczenie. Chodzi tylko i wyłącznie o rozgrywkę, bo kwota to już jest pojęcie względne. Dla kogoś 100 może być dużo, dla kogoś 100 może być nic. Dla kogoś 1000 może być dużo, dla kogoś 1000 może być nic, więc kwoty nie mają znaczenia. Chodzi tylko i wyłącznie o rozgrywkę cyfrową między nami a giełdą. I tak jak tutaj słyszymy, że to jest czysta rozgrywka. Wszystko poza tym nie ma najmniejszego znaczenia. I kiedy tutaj właściwie słyszę sobie o tym, jak oderwanie się od analizy fundamentalnej danego trade'u, a zajęcie się czysto technicznym wejściem w pozycję i wyjściem z pozycji, to, że to właściwie rozgrywa się idealnie tutaj w jego przypadku, to gdy mamy bitcoina, to gdy tradujemy w ogóle na krypto, to ma to tym większy sens dla nas, dla mnie przynajmniej, ponieważ tutaj nie mamy, to nie wyjdzie, że wyjdą raport zarobkowy kwartalny czy coś w tym stylu, więc to zupełnie nie ma tutaj znaczenia, więc tutaj te wiadomości i to, w jaki sposób rozgrywamy rynek, jest z tyłu i owszem, ma znaczenie, szczególnie dzisiaj, kiedy słyszymy o tych wszystkich, wiecie, strachu, niepewności, jak to Bitcoin nie jest atakowany z każdej strony i ze wszystkimi tweetami różnego rodzaju Mistrzów klawiatury, którzy piszą sobie, co chcą, ale tak naprawdę nie odpowiadają za to, co piszą, ale nie mają też żadnej zaangażowania w tym, co piszą, ponieważ nie mają pozycji, więc mogą sobie napisać, co chcą. To tym bardziej ważne jest, aby samemu rozgrywać to w własnej głowie i wiedzieć, że będąc w grze, to my jesteśmy odpowiedzialni i podejmujemy tutaj decyzję. Nikt inny za nas tej decyzji nie podejmuje i żadna inna opinia nie ma najmniejszego znaczenia to, w czym my tutaj, jak my to tutaj rozgrywamy. Jedną rzecz chciałem jeszcze na sam koniec dodać. Mam nadzieję, że wielu tutaj tradującym wraz ze mną ten rynek osobom gdziekolwiek wskażę to światełko, w jaki sposób rozkminiać ten rynek, ale jedną rzecz, co chciałem jeszcze dodać tutaj, to jest, a właściwie może nawet dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, że na Bybicie tutaj wyskakują różnego rodzaju oferty i tak jak na przykład tutaj Shanghai oferta, Get Started i tutaj, wiecie, ja tam patrzę i sobie tutaj 6% APR za stakeowanie swoich ETH. Mnóstwo razy powtarzaliśmy, not your keys, not your coins. Nie twoje klucze, nie twoje coiny. 6% rocznie za stakeowanie ETH. To znaczy, że musiałbyś trzymać przez rok czasu ETH tutaj jakąkolwiek kwotę, żeby zarobić 6%. A dla mnie nie ma to najmniejszego sensu. Z prostej przyczyny i z prostego powodu. 6% to naprawdę, patrząc na rynek, tutaj nieważne, czy traduję BTC do USD, co znaczy, że zarabiam Bitcoina, czy też traduję USDT, to znaczy, że zarabiam USDT. A patrząc w ten sposób, to ja naprawdę i myślę, że każdy właściwie, każda osoba naprawdę może przez rok czasu, w ciągu roku, obserwując ten rynek i czekając na idealny moment wejścia, wejść w pozycję jakąkolwiek i te 6% to jest właściwie, tu mamy akurat 30%, dźwignia 5 to jest już 30, to jest coś, 6% to jest po prostu, jak ja mówię, minimalny oczekiwany zysk 10% z pozycji, 6% to jest coś, co nie opłaca się ryzykować swojego Ethereum dla 6%. Każda suma trzymana tu na giełdzie jest pod tak zwanym ryzykiem giełdy, ponieważ to nie jest w tym momencie giełda ma nasze środki, więc to trzeba pamiętać. Tym bardziej, jeżeli się wrzuca coś tutaj i myśli, że ma lub ma nadzieję trzymać się tutaj przez rok czasu i myśleć, że nic się nie wydarzy, nie ma prawa się nic wydarzyć. Co z historii wiemy, że to jest bardzo, bardzo ryzykowne. A druga rzecz, to chciałem powiedzieć, że wiele osób tutaj daje mi tutaj znaki, sygnały, że niektóre z moich ABC Tradera materiałów mogą być przeterminowane, jeżeli chodzi o, bo tam mówiłem o fees. A więc jeżeli pójdziecie do Bybit i na sam dół macie coś takiego jak trading fees, jeżeli klikniecie sobie tutaj trading fees, to będziecie mieli tutaj wyszczególnione opłaty, jakie giełda was tutaj liczy za wasze trady. A więc czy jesteście market maker, czy jesteście taker, takie czy inne fees będziecie brali. Spot trading, czyli zwyczajne kupowanie i sprzedawanie. Ja wyobrażam sobie, że większość z nas jest tutaj non-VIP traderów, więc to są nasze opłaty, a więc jeżeli jesteśmy taker, czyli zwyczajnie z palca kupujemy i sprzedajemy, to taka jest opłata giełdy. Jeżeli jesteśmy market maker, to opłata jest trochę mniejsza i to jest po prostu kwestia tego, w jaki sposób ustawiamy swoje zlecenia. Czyli inaczej mówiąc, czy ustawiamy zlecenie i to zlecenie czeka na realizację, czy po prostu zwyczajnie w świecie robimy tutaj czy limit, czy market. Market zawsze są droższe, limit są tańsze opłaty. Tak czy inaczej, te opłaty są pobierane z kwoty, jaką tutaj tradujemy, więc to jest też wszystko proporcjonalnie. Ale gdyby ktoś chciał sobie dokładniej sprawdzić i dosłownie przeliczyć, to na samym dole strony głównej Bybit macie tutaj wszystkie opłaty i ta pierwsza linijka to jest coś, co się prawdopodobnie dotyczy większości z nas. I to by było tyle na dziś. Jeszcze raz przypominam, jakby ktoś chciał, to jest cis. Nazwa filmu to była Day Trading Legends i tu jest cis, a druga osoba, o której wspominałem tutaj, jak i jest też często wspominana w filmie, gdzie mówimy o legendach tradingu, to jest BNF, również bardzo ciekawa postać, jeżeli chodzi o trading i o day trading i w ogóle o rynek. A więc Tyle. Jeżeli chcecie zaczynać swój trading, pamiętajcie, zacznijcie od najprostszych fundamentów. One są naprawdę czymś, co pozwoli Wam nie stracić. I jak tutaj napisałem na moim Twitterze już kilka razy, nawet wczoraj, boli mnie, jak widzę, jak nasi biało-czerwoni tracą na tradingu, gdy zwykle są to te same schematy błędów popełnianych w różny sposób. Opieranie swoich decyzji na czymś, czego nie ma, a czego się oczekuje, zamiast na czymś, co już jest i czego jeszcze się oczekuje. To jest coś, co chciałem powiedzieć. Opieranie swoich decyzji na czymś, czego nie ma, a czego się oczekuje, czyli wróżenie z fusów, zamiast na czymś, co już jest i czego jeszcze się oczekuje, czyli wykres pokazuje i rynek pokazuje, w którą stronę idziemy, dokładamy do tego swoje wszystkie inne wiadomości i wiedzę, jaką mamy i czy jeszcze możemy tego oczekiwać, ten kierunek. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. Tyle na dziś. Życzę wszystkim zyskownych trade'ów i nie tracimy w tym roku ani jednego trade'a. Na razie, trzymajcie się, cześć.